Na filmie przedstawię Wam problem z połączeniem. Jak widzicie, drukarka etykiet jest połączona za pomocą Wi-Fi z telefonem. Jednak przy, przy próbie sczytania etykiety, sprawdzenia, jakiej szerokości etykieta jest założona, nie może się skomunikować. Ta sama sytuacja jest przy, przy próbie wydrukowania. Jak widzicie, telefon korzysta z sieci Wi-Fi, wyświetla się brak dostępu do internetu przez sieć Wi-Fi, ale też mamy połączenie L T E, połączenie danych komórkowych z sieci operatora. I tu, tu cały problem był, że jakoś zaburzało to całe połączenie. Ten film, ten film nagrałem jakiś czas temu, jednak on mi się nagrał bez dźwięku, także postanowiłem, że dźwięk po prostu dogram, dogram później, jakoś wrzuciłem ten, ten film i, i tak sobie przeleżał ponad rok czasu. Jak widzicie, teraz wyłączyłem przesył danych przez sieć, od razu wykryło nośnik i od razu przeszło do drukowania. Włączę aparat, włączyłem aparat, żebyście zobaczyli, wyrzuciło etykietę. Czyli, czyli to wszystko, to wszystko nam tu pracuje. Jeszcze tu na jakiejś innej aplikacji sprawdzałem, tak samo. Na tej aplikacji nie było, nie było tego problemu akurat. To jest inna aplikacja do obsługi, obsługi tej drukarki i ona jakoś nie miała problemów z drukowaniem. Wydrukowała bez problemu, a ta aplikacja, która jest polecana przez producenta, no niestety, niestety taki problem był. No i tu jeszcze sprawdzimy jeszcze raz sprawdzanie nośnika. Jest włączone L T E, nie chcę sprawdzić nośnika. No i w sumie taki filmik krótki dla zaprezentowania, że taki problem e, istnieje. Mi też zeszło trochę czasu, zanim w ogóle doszedłem do tego, dlaczego, e, dlaczego jest taka sytuacja. No i tyle w sumie. E, oczywiście standardowo zapraszam Was do subskrybowania i do oglądania kolejnych filmów. Na razie trzymajcie się. Cześć.